Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was w kolejnym odcinku gier treningowych. Tym razem rzuty wolne, czyli 12 na 13 ćwiczeń, jakie przygotowało dla nas EA. No to co, zaczynamy rzuty wolne, bo no nie ma co się czarować, chciałem sam nauczyć się jakoś bardzo, bardzo dobrze to robić. To co, brązowe ćwiczenie. Rzut wolny 79, to jest troszkę nieporozumienie. Bale tutaj jest trochę lepszy, więc wybierzemy sobie Bale'a. Ale jeszcze poproszę instrukcję. Użyj lewej wycelowej strzałki, aby podkręcić lub jednocześnie LB, żeby uderzyć prosto. Im dłużej przytrzymasz X, tym silniej dobra. No to co? Uwaga. A, to jest ten knuckleball, co? Co niby jest... Ale śmiesznie Bale uderza te rzuty wolne. A to chyba za mocno podkręciłem. No, trafiam, trafiam, ale nie tam, gdzie trzeba. Uwaga i pyk. Jest, pierwsza tabliczka. Teraz przydałoby się drugą. No, ten mur nie jest jakiś tutaj straszny. Ale słupek. Słupek. Jeszcze raz może. Teraz. A, obok, obok, dobra. Powtórzymy ćwiczenie. Teraz już jestem bardziej doświadczony, jeżeli o to chodzi. Więc... Poszło! Piękny strzał na sam początek. Może teraz? Uderzyłem, dobra. No i teraz zaczyna się robić trochę gorzej, bo tutaj już tak łatwo wycelować nie jest te. Jak się jest... No, albo jednak tak. No, uwaga. U, za słabo, ale dobra, już przynajmniej mniej więcej kojarzę, jakby to uderzyć. Prosto. Piłka i tak troszeczkę skręciła, więc muszę tutaj. No, uderzaj. No i pięknie. Dwie próby do końca. Czasu też wystarczająco, więc powinno to wystarczyć jak najbardziej na brązowy medal. Mamy brąz i jedziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj mamy. W tym ćwiczeniu spróbuj podkręcić piłkę dookoła muru lub nad nim i trafić do celów, ile tylko zdołasz, przy jak najmniejszej liczbie prób i w jak najkrótszym czasie. Dobra. No to co? Lecimy pierwsze tam. A, jest. Udało się, udało się. Ta piłka lekko skręca, trzeba to zawsze mieć tam jakoś w pamięci. No właśnie. No właśnie, nie miałem, nie miałem. O, ale tutaj będę miał. Tu już będę miał. Ale no nie udało się. Kurczę, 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 kurczę. Pyk, tutaj. No, jedziemy. I słupek. Wiecie co, powtórzymy sobie to ćwiczenie, bo tutaj trzeba by raczej wszystko za pierwszym razem trafiać. Jest, udało się. Pierwszy strzał, pierwsze trafienie. O, teraz może tak lekko, delikatnie. O. No, jest. Udało się. Potem będziemy sobie strzelać nad murem. Nie wiem, czy uda nad murem to strzelić. Ale tak może.
Nie tak chciałem podkręcić. Spróbujemy w drugą stronę. Jak... O, bo tak, czekajcie. Może? A, za bardzo. Ale fajnie mi się nim strzela wolny. Uwaga. Uuu, jak ta piłka leciała świetnie, widzieliście? Nice. Uwaga, jeszcze raz. On tak fajnie... Uuu. Tu nad nimi nie przestrzelę, nie? No, tak myślałem, tylko sobie punkty bezsensownie odjąłem. Dobra, to czekajcie, teraz tutaj trzeba troszkę nadrobić punktami tego. A, LB zapomniałem trzymać. Dobra, ponownie. Ponownie i jeszcze raz. Trafiłem pomiędzy, serio. Teraz będzie dobrze. Dobra, jest pierwszy mały. Mały jest. A teraz... No powinno to wystarczyć, no mam nadzieję, że tak będzie. Jest 1400. Pierwsze te na dole właśnie chcę zbić, żeby mieć może już od razu srebro, a dopiero potem zajmować się tymi na górze. No co, jakiś sposób trzeba mieć, nie? A na pewno będę... Nie, to nie wystarczy, trzeba wszystkie zbić. Będę próbował uderzyć to knuckleballem. A, dobrze, już przynajmniej czaję mniej więcej jak to będzie leciało. Mhm. Ale nie, teraz mi to nie wyszło. Jeszcze dwie próby mam. No, trafię. A, za nisko, no niech to szlak. A, to piłka i tak jest podkręcana przy normalnym strzale. Proszę, teraz się musi udać. Jest! Jest! Ale świetnie nauczyłem się strzelać. Nauczyłem się strzelać rzuty wolne, takie fajne, więc to mnie bardzo cieszy. W tym ćwiczeniu możesz korzystać z pomocy kolegów. Naciśnij LT, aby kontrolować drugiego lub RB, aby kontrolować trzeciego wykonawcę. Aby kontrolowany zawodnik przebiegł nad piłką, naciśnij X, a następnie A. Przed zakończeniem ustalenia siły eksperymentuj z różnymi tymi podaniami. I proszę bardzo, udało się. No i co tutaj mam zrobić? Co prawda nie trafiłem w punkt, ale o to chodziło. Uuu, potężna petarda. Ponownie nie o to chodziło. Ty, jak ja to mam trafić? No, jest zaliczone, dobra. Co tutaj mamy? Mhm.
I co, ja do tego miałem dojść jakoś niby? Nie tam. No, czemu mi za pierwszym razem wyszło, a teraz już nie wychodzi? Powie mi ktoś. No, ej, serio, bez przesady. Ej, dobra, moi drodzy, zrobiłem to, ale zupełnie innym sposobem, który wam w sumie teraz pokażę jeszcze raz, jak to zrobiłem dokładnie. Po pierwsze, tutaj musicie zrobić tak, żeby trafić Bale'em. O, jeszcze raz. Musicie zrobić tak, żeby w te górne trafiać Bale'em. Od tego trzeba zacząć. Tak, widzicie, dostajecie ponad 2000 punktów. Potem musicie tutaj przybiec i trafić Ronaldo dokładnie w taki sam sposób. Oczywiście jak trafiłem teraz, to nie zaliczyło mi, nie? Musicie także trafić w ten górny. Wtedy... O, jeszcze raz, jeszcze raz, od nowa. Wtedy dostaniecie powyżej 2000 punktów za wszystko. I ja serio, ja już tak długo to robię, że mam już tego dość serdecznie i nie chcę was zostawić bez niczego, bo to jest naprawdę przydatne, jak to trzeba zrobić. No teraz już oczywiście mi przestało wychodzić, jak tylko włączyłem nagrywanie i chcę wam pokazać, jak to fajnie zrobić. Powiem wam, że mam wrażenie, że jej przygotowało to, ale w to ani razu nie grało, przynajmniej w te wolne, bo to jest jakaś masakra jedna wielka, jak to się... No teraz mi już nie wychodzi, nie? Jest, teraz. On zawsze trafia, nie wiem jakim cudem. Teraz Ronaldo, no oczywiście nie trafiłem. Trzeba trafić w ten górny. Potem, zobaczcie, tam jest taki jeden. Tutaj trzeba, zobaczcie, to co trzeba zrobić, uwaga. Podać do Bale'a, jakoś ominąć tego, ja to sobie tak no teraz jakimś cudem mi tutaj wyszło jeszcze. Tego olbrzyma trzeba po prostu ominąć Bale'em. Nie wiem, jak to ma ktoś zrobić inaczej. Ja to tak sobie wymyśliłem, że sobie tutaj kółeczko po prostu robiłem. Trafić w to na górze, także na górze i dopiero wtedy można ten. To ćwiczenie nie mam pojęcia, jak go wykonać. Już po prostu siedziałem tu nad nim chyba z 5 minut i nie wiem, naprawdę nie wiem. Bo ciągle jest po prostu coś nowego, ciągle nie potrafię tego wymyślić, no i tyle. No jak widzicie, mam podać w tą stronę, mam tam, gdzie jest ta strzałeczka podać, ale za każdym razem jak to robię, to jest albo za mocno, albo po prostu się wyłącza mi ćwiczenie. Więc no nie wiem, po prostu nie wiem, mam nadzieję, że chociaż trochę wam to wytłumaczyłem, bo ja już tego mam serdecznie dość, uwierzcie mi. Chcę, żeby to ćwiczenie jak najszybciej się skończyło, bo to jest po prostu chore. Dobra. Wznowię jeszcze raz to zepsuję, żeby nie było. Dobra, zmieniamy ćwiczenie, bo już chyba... Tak, wyzwanie treningowe już nam się włączyło, bo to zaliczyliśmy oczywiście. No to co, wybieramy jak nikogo innego jak Bale'a, no i zobaczmy, co my tutaj możemy zrobić. Ćwiczenie treningowe. Jest serio, jestem tak zły na to, co to jej zrobiło, że nawet nie możecie sobie w to, no nie uwierzycie w to naprawdę.
Fatalnie się zachowali i fatalnie przygotowali to ćwiczenie. Mam wrażenie, że mówię, ani razu od nich nikt tego nie robił. Knuckleball, podoba mi się strasznie fajnie. Jak widzicie, piłka świetnie leci. Jest taka podkręcona, jest mocna, co jest jedną z ważniejszych rzeczy. Uch, poleciała pięknie, pięknie. I ona to nie jest ta niekoniecznie nie ruszająca się, bo ona się oczywiście kręci, ale co? Ale jest na pewno, bo tą kręcącą się ciężko zrobić, a to jest równie dobre. Wow, jak teraz skręciła, widzieliście? I teraz do przodu. Pyk. Jedno pudło ustrzelone, co? Długie to jest, długi ten... Uch, poleciało. Dobrze, teraz tam. Pyk. Idealnie, no po prostu lepiej nie mogłem sobie tego wymarzyć. Tutaj sobie teraz uderzymy tak, może coś spadnie. No tak lekko, nie za bardzo. I teraz tam poleci piłeczka, pyk. No proszę, nie trafiłem. Tego się nie spodziewałem trochę. Tutaj, da radę? Da radę, poleciały. No i jeszcze raz. Uuu, idealnie, idealnie. Tych na dole nie wiem jak je ściągnąć. No ale jakoś spróbujemy, może tak. A on tak, on podkręca. Trzeba zawsze pamiętać, żeby... No ja nie lubię, jak mi podkręca. O, to chyba za lekko jest. No, tak myślałem. Ajajajajaj. O, no i teraz powinno być dobrze. Przynajmniej jedno jest, zostało nam jedno. O nie, wycofało. No to fajnie. No to co, od nowa lecimy, jeżeli chodzi o te knuckleballe. W sumie nie wiem, czy to mogę nazwać tak, no ale niech już zostanie. Bo w sumie to nie jest ta niekręcąca się. O, jeszcze uderzyłem, no proszę. Po tak zwanym murku poszło. O, teraz podkręciło się za bardzo. I to tutaj spróbujemy uderzyć troszkę nad. Pasuje mi jak najbardziej. No to teraz centralnie w pudła się wpakujemy. I pięknie, pięknie. Tyle co... Jak się zdenerwowałem na to ćwiczenie, naprawdę jest teraz już lepiej, ale wcześniej to zabiłbym. Teraz sobie podkręcimy ją. Tak troszeczkę. Chociaż mówię, ten strzał podoba mi się o wiele bardziej. Taki o. Tak fajnie leci. Można nim fajne okienka bić, jeżeli to oczywiście się trafi, bo to też... Ach, słupeczek.
No. I wkręcona piłka. Dobra, moi drodzy. Początkujący jest, to mnie cieszy. Tutaj nikt nie doszedł. To tym bardziej jest to dla mnie jakby takie motywujące. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek, pomimo tego, że chwyciłem lekkiego rage'a. Jak widzicie, jestem jedynym ze znajomych moich, czyli większości youtuberów, który to zrobił. Cieszę się. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam pomogłem i wy też dacie radę to przejść, bo to... A, masakra. Dzięki wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku gier treningowych. Na razie.